Siema, witam was YouTuber dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj zagramy w Symulator Farmy dwa tysiące trzynaście. Rozpoczniemy nową grę. Normalny, tak. Ładuj gra. To ja może przy-, o, miałem przerwać filmik, ale już się naładowało tak szybciutko. Mamy sześć tysięcy, jesteśmy ludkiem. Najpierw weźmiemy sobie ten traktor. Yy, trzeba wziąć przyczepkę, żeby nam się... Żeby tam postawić, zaraz będziemy kosić kombajnem. Jestem taki oryginalny, że sam będę kosił, a nie pracownika będę wynajmował. O, trzeba przyłączyć narzędzie. Ok. Włącz kombajn, opuść żniw. Więc powoli zaczynamy. Wpiszcie w komentarzach, co, co chcecie, żebym nagrywał. A z tymi pixel art z budowlami to będzie tak, o, robię pięćdziesiąt y, tych, czy sto pixel artów, czy budowli. Bo połowę będzie pixel artów, a połowę budynków, samolotów, takich budowli. No, no to będzie połowa, po, no. To piszcie, co chcecie, żebym nagrywał. Tu sobie jeszcze ten. Postaram się prosto. Opuszczę. B.
Szczerze powiem wam, że nie wiem, co jeszcze nagrywać. Dobra. A tamto to już skis tamtym. To malutki kawałek. To już możemy opuścić i teraz C. Wybierzemy tak prosto, żeby było ładnie. Dobra, włączamy kombajn. Nie wiem, czego tak dziwnie się robi z tyłu na trawie. To będzie pierwszy odcinek serii, z serii Zagrajmy w Symulator Farmy dwa tysiące trzynaście. To jest tutaj głupie, że trzeba, kurde, jak za szybko jedziesz, to od nowa. Ja. Ja mam ciągle ten.
Dobra, szczerze wam powiem, że już mi to się nudzi, to koszenie. To więc damy tego pracownika, a my tymczasem poczekamy, aż on napełni cały kombajn. Ja zaraz wracam. Dobra, je, jestem już po przerwie. Jeszcze kombajn już ten. Nie, jeszcze trochę. A te małe zakątki to już ten. A te małe zakątki to już sami. Co robimy? Oj, sarka. Zbyszek. Jaki Zbychu? Zbychu, kurwa, weź. <clears throat> Mówię, że wczoraj mam... Jutro <laughs> mam zabawę karnawałową. Ja pierd... Sorry. Dobra. No właśnie, telefon mi się chyba naładował.
O. Dobra, pracownika już mamy. Tym, te, tym traktorem wyjedziemy już se. Idziemy. Dobra, to jest druga część. Będą te filmiki scalone, jakby wam to powiedzieć. Że połączone. Bo program jest zjebany. Ustawiałem, że godzinę max i gówno. No potem coś popróbuję. Tak, tak przerwie mnie co dziesięć minut to sorka, ale program, ale i tak scalę te dwie części, czy trzy, nie wiem ile będzie z tego. Dopiero skończę filmik, jak całe pole będzie ładniutkie. Puste. Szczerze wam powiem, że nie chce mi się dawać go do tego. To pojedziemy sprzedać. Nie, to nie to. Czekajcie. Oj. Sprzedamy. Kurde. Jak tu się mapę tą głupią włączało. Hmm. Tu kamera. A. Nie pamiętam, ale jakoś coś dwa. Tu jest sklep tego zmieniania telefonu.
Wiesz, że farbowałam włosy?
Dobra, już jestem. Nie wiem, czym się włącza, kurde, tą cholerną mapę. Zapiszę grę może. Przerwij grę? Nie, nie. Kariera. Wchodzimy zaraz, jak już będziemy, to wam to ten, to włącz. Dobra, jesteśmy. Gra była zapisana na szczęście. Dalej najmiemy pracownika.
Gdzie się sprzedawało tu. Y, tutaj koło paliwa. Mhm. Tam na koło dziesiątego pola. Tam pojedziemy. O kur... Ja nie lubię tej mapy. Jedziemy tam. Albo nie, nie. Niech całego traktorka napełnimy. <clears throat> Coś nasz kombajn nie chce pracować. Aha. Nie ma czego. Spoko. To tylko te dwa paski jakby. I tu ją... Ja wiem, gościu z kościa jakoś. Jaki żul. Ja pierdolę. Jak się mu po prostu nie, usta nie ustawi, to nie zrobi. Ok. My tymczasem naszykuję sobie na pojutrze czy jutro, żeby bo można sadzić nasionka. Q. Tu sobie postawię. Ok. Ile jeszcze ten kombajn pełni? Tu dobrze, tylko tu widzicie, tu, tu jest jedno, tu jest drugie, tu trzecie.
Dobra, no to ja zrobię cięcie i, i puszczę dopiero wam, jak już się cały kombajn napełni. Dobra, to robię cięcie. Dobra, no to już kombajn zapełnił. Trwa to z pięć minut. Szczerze tak wam powiem. Czekamy, aż cała przyczepa się zapełni, dopiero potem pojedziemy sprzedać. To chujstwo. Hmm. Albo nie wiem, czy dzisiaj pojadę w tym odcinku sprzedać. To kombajn już ten. Schowamy rurę, najmiemy pracownika. To teraz znowu robię cięcie, bo chcę napełnić szybko całą przyczepę. To robię cięcie. Narka. Dobra, jestem już, całe pole skosiłem. Na przyczepce mało miejsca zostało. Zaraz będę ko kończył, kończył odcinek. W drugim zawieziemy ten i to pozbieramy wszystko. <laughs> Jeszcze pewnie w kombajnie trochę zostanie. Najlepiej jakbym kombajnem podjechał. No i do zera. To zobaczymy, czy nam się cała ta przyczepa napełniła. Jeszcze mamy dziewięć procent na całą przyczepę. Teraz najlepiej zawieźć ją do tych zbiorników. Rozwalę Q.
To na, przyczepę już na ten rozładowaliśmy, no to yy, miłego spania życzę YouTuber dziewięć dziewięć dziewięć. Nara.